No witam was serdecznie. Można by powiedzieć, że w końcu mamy dwudziestego dziewiątego marca i zaczynamy sezon na Wildze. Znajdujemy się na głównym zbiorniku Wilga Wodna Kraina. Aktualnie jestem w domku przy stanowisku numer cztery, ale będziemy obławiać tam na dwójce, też z domkiem. Zobaczymy, co pokaże ta jedna nocka. Przyjechaliśmy na jedną noc <clears throat> i popróbujemy coś poobławiać. Fajnie, że możemy zacząć sezon. Długo trzeba było czekać. Pogoda jak na razie dopisuje, mamy około siedemnastu stopni. Zaraz przejdziemy, trochę wiatr. Noc też ma być ciepła. <coughs> Będziemy rozstawiać. Przede wszystkim pokażę wam jeszcze, co udało mi się kupić, w co zaopatrzyłem się na nowy sezon, bo trochę tych nowości jest. Gościłem na Rybomanii w Poznaniu, gościłem w Fishlandzie w Swarzędzu, trochę <laughs> towaru, trochę sprzętu dokupione. Więc na razie przyjechaliśmy, rozpakowywujemy się i no wam pokazywał, co dalej. Zapraszam do oglądania.
Miksuje dla Was D J Tenga Knaga.
Montujemy tu powoli. Strasznie tu wieje, wam powiem, w sumie jak na Wildze. Nic nowego. Powiem wam teraz szybko, co nam się udało <coughs> kupić w Poznaniu i Swarzędzu. Zaczniemy od Rodpoda. Rodpod to jest od Foxa Horizon Duo. Dalej mamy, może od początku. Zmieniłem sygnałki. Miałem sygnałki od yy, tak samo Foxa, ale mini mikrony. Teraz zmieniłem sygnałki na M X-y. Tak samo centraleczka oczywiście elegancko. Dalej przejdźmy do wętek. Wędki mam Sonika. Sonic Hero X.
I kołowrotki. Kołowrotki są Shimano Ultegry czternaście tysięcy X T D, Shimano X R czternaście tysięcy X T D i na nich nawijęta piękna żyłeczka od P B Products zero trzydzieści. A co do wędek, to wędka jest trzy L B, dwuskład i tak to się prezentuje. Zostaję wam domek. Ojciec tam montuje silniczek, oczywiście jeszcze silnik nowy do pontonu zakupiliśmy. Domek wygląda tak. Zaopatrzyliśmy się też w dwa nowe łóżeczka anakondy. Myślę, że całkiem fajne, razem już ze śpiworkiem są wiązane. Więc elegancko. Zaraz zobaczymy, jak to jest jeszcze z elektroniką. Poznosimy trochę rzeczy. Centraleczka oczywiście do sygnałków. Oby nam dzisiaj w nocy zagrała. I tak to się wszystko prezentuje. Rozkładamy się dalej, zaraz będę montował zestawy, powiem wam co i jak. I zaraz się widzimy. Dobra, przejdziemy teraz do montowania zestawów. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać. Do żyweczki leci Ledcore z P B Products. Później mamy ciężarek. Jeżeli chodzi o gramaturę, to ogólnie nie wiem. Tak na Wildze powinno się stosować moim zdaniem. No zależy też od zbiornika. Akurat na głównym ja tu zawsze między setką a sto dwudziestką robię. Dalej mamy y, kombiriga. Ogólnie na kombirigi będę łowił. Haki, jeżeli chodzi o rozmiar, to też na Wildze w sumie sprawdzają się, no mi. Na przykład y, dwójki, czwórki, szóstki. Myślę, że są haki odpowiednie. Akurat tutaj mam czwórkę. I myślę, że tak czwórkami optymalnie będę łowił. Czwórki, dwójki, coś takiego. Może dwójkę założę na jeden zestaw. I ogólnie tak to się prezentuje. W trakcie montowania zestawów powiem wam jeszcze, jaki mam plan na dzisiejszą wywózkę. Mamy godzinę w sumie dwunastą trzydzieści i myślę, że coś dopiero, jeszcze mamy, mamy sporo czasu, myślę, że coś dopiero piętnasta, szesnasta zaczniemy y, wywozić na noc. To tak, ogólnie jesteśmy w stanowisku numer dwa, tak jak mówiłem, tam jeszcze jedynka, więc zobaczymy, czy yy, tam ktoś dojedzie, czy będzie nam kolidowało z wywózką, bo planuję tam wywozić podcinki. Zaraz właśnie będę sobie próbował powypływać pontonem i popukać o to dno, żeby popatrzeć, czy jest jakieś fajne miejsce, żeby wywozić yy, zestaw. No wiadomo, że się nie bawiłem w jakieś markery, to jest i tak tylko jedna noc. Spróbuję coś popatrzeć, zapamiętać, gdzie można zestaw położyć, żeby to też nie poszło w jakieś patyki, w jakieś trzciny. Ale właśnie pod te trzcinki będę próbował wywozić zestawy. I zaraz się widzę z wami przy robieniu P V-ek, porobimy P V-ki, potem jeszcze poskładamy sobie mieszanki. Dzisiaj głównie orzech, kulki.
Zestawy już pomontowane. Naszykowałem sobie siateczkę na P V-ki. Teraz będziemy montować. Crusher jest. I ogólnie w P V-ki wsadzam kulki Hannibala, je pokruszę. Czyngis-Chana tak samo je pokruszę. Tu mamy taki stick mix, orzech kukurydza. I jeszcze tam dalej Hannibal, tylko tyle sobie wziąłem na tą jedną noc. Bardzo dziękuję Aleksowi, mojemu wujkowi z Invader Team. Zawsze jest. Za kulę na targach, którą udało się kupić, bo sporo towaru przyjechało i jest w końcu czym fajnym sypać. Więc ja biorę się za robienie P V-ek. Dobra, już są P V-eczki gotowe. Trochę takie bogate wyszły, ale już dobra. Nasyp-, dosypałem trochę dużo tego z P B Products. Dobra, wróciliśmy właśnie z... No popukaliśmy trochę to dno, popatrzyliśmy, gdzie tam można ten zestaw wyrzucić. Teraz biorę się za robienie zestawu. Zestawy niby są zrobione, ale to, co założę na włos i tym, czym będziemy sypać, pierwszą lewą wędkę, czyli tam pod te lewe trzcinki, będzie orzech tygrysi z kulkami Czyngis Khan, czyli taki mocny, aromatyczny pieprz i przyprawy. A na włos damy tak samo od tego Czyngis Khana kulkę i podbijemy to popkiem. I zaraz płyniemy wywozić lewą wędkę.
Jeszcze tą lewą wędkę podbijemy, w sensie podlejemy tę całą tą mieszankę, co wam przed chwilą pokazałem, yy, boosterkiem, tak samo Chingis Khan, te przyprawy, czyli przyprawy i zioła. I zaraz powinniemy wieść. Tu. Trzymaj wędkę. Dobra, jedna wędka już wywieziona. Na drugi zestaw idą teraz dwie czternastki Hannibala. <clears throat> I do tego sypiemy znowu. Tu jest orzech tygrysi z Hannibalem, kulkami. To są różne i dwudziestki i czternastki, o ile się nie mylę. Tak, tak i dwudziestki i czternastki i zalane boosterkiem. Tak samo Hannibal. Więc tu idzie stricte Hannibal, dwie czternastki na włos i wieziemy. No i dobra, przechodzimy już do ostatniego <clears throat> zestawu, bo już dwie, wędka, dwie, dwie wędki mamy wywiezione. <clears throat> Tutaj poleciałem bardziej na słodko. Wywieziemy jednego orzecha tygrysiego yy, podbitym ananasem, popkiem ananas Montezuma. A do sypania trochę pomieszałem. Wziąłem, mam tu orzecha, kulki Hannibala i Chingischana i ze trzy dipy jakieś wlane. <laughs> Jeden dip Hannibala, drugi Chingischana, a trzeci Cezara, czyli taki słodki jeszcze. Trochę pomieszamy, może to coś da, więc wieziemy już ostatnią wędkę. Machaj.
Za mną już piękny zachód słońca. Skończyliśmy właśnie wywozić. I zobaczcie jeszcze, jak to się elegancko prezentuje. No ładnie to wygląda. Te Shimany się pięknie prezentują. Wszystko jest gotowe. I czekać tylko na rybę. No, mamy godzinkę dwudziestą trzecią czterdzieści. Przyznam się, że trochę się przyspałem. Mieliśmy w sumie jednego pika na tej prawej wędce, się nawet nie pika, trochę podjechał ten przód, ale coś albo pewnie przepływało, albo coś tam się kręciło koło zestawu i puściło. No, mamy przed sobą jeszcze całą noc, więc czekamy, co będzie dalej. Witam się z wami już rano. <clears throat> Pewnie widać po mnie, że trochę się wyspaliśmy. Położyliśmy się w sumie wcześnie spać. No niestety bez ryby dzisiaj. <clears throat> Ale taka jest wilga. Czasami się coś złowi, czasami się nic nie złowi. Może jest za wcześnie, ale na pewno nie odpuścimy. Wracamy to już szesnastego kwietnia na ten sam domek, więc też na pewno czekajcie na materiał. No, nie wiem, czy to chodzi o czas, bo jest jeszcze wcześnie, dopiero początek sezonu, czy może wytypowałem złe miejscówki na wywiezienie zestawów. Jedynie co było w nocy, to około dwudziestej trzeciej czterdzieści, około północy, na prawej wędce ze dwa pojedyncze piki. A tak to potem już do samego rana cisza. Mamy dziewiątą trzydzieści, powoli się zbieramy, też trzeba wracać. No i tyle. Więc jeszcze raz dziękuję wam bardzo za oglądanie i zachęcam do śledzenia kanału, bo myślę, że fajnie zaplanowałem ten e, przyszły sezon, na pewno będzie się dużo działo. Śledźcie, oglądajcie, subskrybujcie, jeżeli wam się to podoba, dawajcie mi znać. <clears throat> I żegnam się z wami z tego miejsca. Do zobaczenia w kwietniu.